Łukasz! Łukasz!
Wiśnia? Co ty tutaj robisz o tej porze?
Siemanko, Łukasz!
Przestań się drzeć, ja tu program nagrywam.
Ja tu na wywiad przyszedłem.
Ale dzisiaj, kiedy ja mam kaca. No dobra, no to chodź.
To idę.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Czego możemy się spodziewać po nowej płycie? Wiemy już, jak brzmi singiel. A reszta? Znaczy nie ukrywam, że ja słuchałem tej płyty u ciebie.
Wiesz, to jest... No, to jest różna płyta. Tak jak ich troje. Aż wstyd się przyznać może, bo nigdy tego nie robiłem, ale nagraliśmy naprawdę dobrą płytę. Tego chyba nie usłyszysz w żadnym wywiadzie, bo ja generalnie się nigdy nie wypowiadałem, ale chyba nagrałem dobrą płytę. Wow. <laughs> Skandal. No.
Czy wydanie płyty było spowodowane twórczymi potrzebami, czy finansowymi?
Wydanie płyty?
Tak.
Jakimi finansowymi? Widziałeś kogoś, kto dzisiaj zarobił na płycie?
No ale potem napędzają się koncerty i cała ta machina.
<laughs> Nie wiem, wiesz co, ja się nagrałem koncertów. Ja zagrałem tyle koncertów, że w zasadzie mógłbym nie grać. Jedyne, co mnie w tym wszystkim kręci, to po prostu publiczność, którą mam od lat i być może w porównaniu do tych milionów, które kiedyś za tym stały, została garstka, ale dla tej garstki też warto. Zawsze tak wychodziłem z założenia i tak mi zostanie.
Masz jeszcze długi, jeżeli mogę zapytać?
No to się generalnie tak reguluje samo z siebie, bo to wiesz, ja osobom prywatnym niczego nie wiszę, także żeby była jasność, od nikogo nie pożyczałem pieniędzy, także generalnie no, urząd skarbowy, no ale on sobie to tam jakoś tam ściąga, ściąga jak może.
Nie płaciłeś podatków.
No nie chcę się żalić, bo generalnie nie przyszedłem się żalić, więc nie będę się żalił i nie będę opowiadał historii o urzędach skarbowych.
Tym bardziej, że moja mama pracuje w jednym.
A w którym?
<laughs>
<laughs> Przyznaj się bez bicia.
W Radomiu.
W Radomiu. O nie, to tam nie wiszę nic.
A to w paru wisisz? To jak to jest? To według miejsca zamieszkania chyba.
No teraz już jest wszystko w jednym, ale to było w paru.
Jesteś taki wyluzowany, wyciszony raczej. Wszystko okej u ciebie.
Bardzo dobrze.
No właśnie widzę.
Pochodziłem po parku z Witkiem Dębickim. O tego nie powinienem zdradzać, że też w kolejnym teledysku wystąpi, ale okej. Pochodziliśmy po liściach, nawet przyniosłem na butach trochę do ciebie tych liści. Także nie, no w ogóle chciałbym ponarzekać, ale nie mam na co.
Ty masz to naprawiać w swoim życiu?
Staram się naprawiać, ale wiesz, to jest generalnie tak, to jest jak z mądrościami. No. My się uczymy tak naprawdę na większości przypadków na własnych błędach zamiast na cudzych. No, gdybyśmy byli na tyle mądrzy, żeby się uczyć na cudzych, to byśmy własnych nie popełniali. Kropka. Ale teraz zajechałem. No ale nie, no taka jest prawda, więc nie, no. Popełniam w dalszym ciągu błędy i staram się naprawiać.
A jaki jest największy błąd, który popełniłeś?
Jezus. <laughs> Największy błąd Magda Femme. <laughs> Przepraszam, nie chciałem tego powiedzieć, bo nie chciałem. <laughs> Takie są błędy w życiu. No niestety zdarzają się.
Tak już wszedłeś na ten temat, ja nie planowałem. Co miałeś na myśli, pisząc, że Magda Femme zabiła swojego ojca?
No, w pewien sposób napisałem to dlatego, żeby się po prostu najzwyczajniej, prostacko, z mojej strony oczywiście, bo wiesz, prostactwo z nas wychodzi szczególnie wtedy, kiedy czujemy się bezsilni. A żeby troszeczkę objaśnić, bo to w momencie, kiedy ona zaczęła bagatelizować, nie, powiedzmy to dosłownie, nie bójmy się tych słów, zaczęła się naśmiewać z mojej choroby. A ja się dałem w to wciągnąć jak dziecko. Kompletny idiota wylazł ze mnie w tym momencie. I no generalnie umówmy się, tatuś z powodu tego, że się żeni, rozwodzi i z kim idzie i tak dalej, no nie był szczęśliwy, w związku z czym jakby to też na nim na pewno się odbiło ze względu na brak wiedzy bardziej.
Mhm. A są takie rzeczy, których jeszcze żałowałeś, że powiedziałeś w mediach?
I ja pewnie, żebym zmienił. No Łukasz, no kto by nie zmienił, jakbyś mógł cofnąć czas i mógłbyś coś w swoim życiu zmienić, to pewnie zmieniłbyś masę rzeczy. Nie popełniłbyś masy błędów, no ale to się nie da. No to jak się nie da, to nie będę teraz narzekał i opowiadał, co mógłbym zrobić inaczej.
Czy w czerwonych włosach byłeś sobą, czy nie?
Byłem sobą, w każdych byłem sobą. Przecież te czerwone włosy były tylko wypadkową jakiejś przesympatycznej wizyty w zakładzie fryzjerskim w Zduńskiej Woli. Mireczko, pozdrawiam. I to tak przylgnęło troszeczkę do mnie i bardzo się cieszę, że Dominika w końcu na pewnym etapie doprowadziła do tego, że powróciłem do naturalności. A nawet nie do końca, bo miałem zawsze miałem dłuższe włosy, a teraz mam krótkie, jest mi wygodnie, wychodzę spod prysznica, za 10 minut są suche. Jest genialnie, mało tego. Za każdym razem jak stawałem pod tym prysznicem, to taki toner był, wiesz, taki dla punków, więc za każdym razem wyglądałem, jakbym przeżywał okres, wchodząc pod prysznic. Wszystkie fugi w każdym hotelu, gdzie się kąpałem, były czerwone, więc było mi wstyd, jak wychodziłem, bo tego się nie da nawet doczyścić do końca. A teraz jest luz. Fajnie jest.
Takie są plusy.
No.
A czy nie tęsknisz trochę za błyskotkami, które były na tobie?
Będę tęsknił pewnie, ale ja myślę, że wiesz, ja absolutnie nie przekreślam zespołu Ich Troje, dlatego że my istniejemy nadal. Mamy bardzo fajną nową wokalistkę.
Nową? Która to jest?
Marta Milan.
Okej.
Dziewczyna z Nowego Jorku, która pracuje w agencji aktorskiej. Pracuje. Nie, że jest wpisana, tylko pracuje, czyli ona pośredniczy.
Mhm. Mhm.
Trochę daleko do tego Jorku nowego, ale myślę, że ona tak bardzo chce, my tak bardzo ją chcemy, że tam gdzieś się zgadamy i na pewno jeżeli Ich Troje już będzie kompletowało materiał, to przyjedzie do nas i będzie z nami tu przez jakiś czas.
A będzie kompletowało ten materiał?
Będzie!
Powiedziałbyś, że jesteś bardzo płodny. Wiemy. Znaczy nie, że Jacek Łągwa jest bardzo płodny, ty też sądzę, że jesteś bardzo płodny, tylko bardziej chodzi mi tutaj o dzieci.
A, no tak, oczywiście.
<laughs>
No, nie powiedziałem ostatniego słowa.
A planujesz coś?
Generalnie jak wyjdzie, to będzie. Ja się trzymam słów pana wicepremiera Pawlaka, przepraszam, byłego pana wicepremiera Pawlaka, który stwierdził, że ho, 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 ZUS i tak nam nie wypłaci emerytury, a ze względu na to, że i tak należy mi się jakieś 169 zł, więc stwierdziłem, że mogę liczyć tylko na dzieci. I absolutnie to nie jest żaden rachunek, który sobie zrobiłem, ale nie, no po prostu dzieci są jakimś sensem tam mojego życia.
Jaki koszt emerytury ci się należy?
169 zł. Ale dopiero jak skończę 67 lat, bo na razie oscyluje to w granicach 70 zł, więc niewiele. No, <laughs> ci, którym będzie się należało 3000 i takiej nie dostaną. To co to za różnica? Że generalnie jestem przekonany o tym, że to musi kiedyś poważnie upaść.
Czy artysta, żeby funkcjonować w mediach, musi pokazać swoje życie prywatne?
Nie musi, no ale to jest odrobinę walka z wiatrakami, wiesz.
Mhm.
No bo jeżeli nie jesteś Janem Kowalskim, tylko decydujesz się być, nie wiem, Anią Przybylską, Michałem Wiśniewskim, To musisz zdawać sobie od samego początku sprawę z tego, że twoja prywatność jest z założenia ograniczona. To nie jest tak, że my podpisujemy cyrograf na to, że nie można nam zrobić zdjęcia na ulicy. Jesteśmy osobami publicznymi. Dlatego zarabiamy takie pieniądze, a nie inne. Dlatego zna nas tyle osób, żeby ktoś inny na tym zarabiał, że my jesteśmy znani. Widziałem bardzo wiele zdjęć, które w ogóle nie zostały opublikowane. W intymnych bardzo sytuacjach. Po prostu oni też mają jakieś granice. No mówi się, że nie ma granic. No gdzieś ta granica jest. Ona się przesuwa. Oczywiście, że się przesuwa, bo jest zapotrzebowanie, bo taki jest popyt.
Mhm.
Ale ja myślę, że oni i tak na dzień dzisiejszy trzymają się jeszcze jakichś tam zasad.
Nie masz takiego wrażenia, że... Znaczy, spotykasz ludzi na ulicy, oni wszystko o tobie wiedzą praktycznie, albo bardzo dużo o tobie wiedzą, bo też bardzo dużo w mediach powiedziałeś. Nie czujesz się trochę obdarty z prywatności?
Ale ja mam swoją prywatność w swoich czterech ścianach.
Mhm.
Tylko idiota może sobie pomyśleć, że ja powiedziałem wszystko. Nie, ja powiedziałem dużo, ale nie powiedziałem nic. Ostatnio nagrywałem program a propos DDA. I na początku Dominika odmówiła tego wywiadu, ale z drugiej strony tak naprawdę, no, kto ma o tym powiedzieć? Ta babka mówi, no dobrze, no tylko jeżeli zaczniemy rozmawiać z anonimowymi ludźmi, to nikt nie będzie tego chciał słuchać, bo to będzie program publicystyczny, który nie przyciągnie widowni. I opowiedziałem o tym, że w ogóle ja nie czuję się jako DDA, mimo tego, że moja mama już od 10 lat nie pije. Ale absolutnie nie czuję się DDA. Nie czuję do niej żadnego żalu, nie naprawiam jej błędów do końca. Więc wiesz, pytanie, gdzie jest ta prywatność? No wszyscy to wiedzą, to już wszystko było, to już wszystko poszło. Można o tym mówić i warto, jeżeli to może komuś pomóc.
Dla tych, którzy nie wiedzą, DDA dorosłe dziecko alkoholika.
Tak jest.
Wystąpisz w Tańcu z Gwiazdami?
Nie wystąpię.
Dlaczego?
Bo nie, nawet nie mam, mam krzywe nogi. Nie, dobra, nieważne dlaczego. No po prostu nie będę robił z siebie pośmiewiska. Taniec mnie nie kręci.
Taniec mnie nie kręci, absolutnie nie. Wydaje mi się, że dostawałem ile razy? Chyba z 12 czy 13 propozycji. Za każdym razem odmowa. A była kasa do zarobienia, ale <laughs> no nie. Gdyby to był program rozrywkowy, satyryczny w sensie, to tak. To nadawałbym się. Absolutnie. Jak spieprzyć po prostu tańczenie, byłbym pierwszy.
Co ci daje teraz największą satysfakcję? Bo muszę ci powiedzieć, że cieszę się, że widzę cię takiego uśmiechniętego.
Nie mam, no wiesz co, bo spłynęło po mnie to wszystko, tak naprawdę przez... Ale to też bez żadnego narzekania. Ja mam bardzo fajną, patchworkową rodzinę. Dzieciaki, piątkę już na utrzymaniu. Fajnie rozumiejących się, fajnie dorastających dzieci. Dominika poukładała mi te sprawy, że tak powiem, finansowe. W związku z czym przestałem się stresować. Nawet jednego rachunku nie widzę, bo i tak ona wszystko płaci. Więc ja już nawet mam zero stresu, więc jakoś tak wyluzowałem się. I jeszcze namówiła mi na tą płytę. Wypychała mnie na kopach do studia, żebym ją nagrał. Bo ja ją chciałem nagrać, ja ją nagrywam 5 lat. Znaczy nagrywam. 4 lata wyglądałem, <laughs> a później nagle w 2 tygodnie ją nagrałem. Więc dość lenistwa, fajna, fajna jest praca, fajnie jest być komuś potrzebnym, fajnie czerpać satysfakcję z tego, że coś się udaje. I nawet gdybyście Państwo nie kupili jednego egzemplarza tej płyty, to ja w dalszym ciągu będę miał żabę na ustach, na twarzy, bo po prostu uważam, że jest fajnie.
Ile jesteście już z Dominiką?
Czy
Czy są nadal motyle? Czy już?
w brzuchu?
No, to chyba przechodzi tak po roku, co?
Są, ale ja myślę, że wiesz, w każdym związku jest tak, że od czasu do czasu są motyle, od czasu do czasu ścieramy się. No bo trzeba gdzieś odreagować. Najgorsze są te związki, gdzie to się kumuluje, kumuluje, kumuluje przez lata i później nagle bach. Albo przez lata czy miesiące. A my się ścieramy na bieżąco i kochamy się cały czas.
To ja nie będę cię dłużej zatrzymywał.
Ja powiem do widzenia, żegna Państwa Łukasz i Michał.
Jo! Zawsze z tobą chciałbym być.
Przez całe lato.